Ma trzydzieści dwa lata, przygodę z Timbersports rozpoczął w dwa tysiące siedemnastym roku. Już w dwa tysiące dziewiętnastym zajął czwarte miejsce, a w zeszłym roku zajął najniższy stopień podium, trzecie miejsce podczas Mistrzostw Polski Stihl TimberSports. Arkadiusz Drozdek, nasz najbardziej utytułowany zawodnik, dziesięciokrotny mistrz Polski. W zeszłym roku zajął szóste miejsce, uczestnik, wielokrotny uczestnik indywidualnych i drużynowych mistrzostw świata, strażak zawodowy, drużynowy wicemistrz świata z roku dwa tysiące siedemnastego z Lillehammer w Norwegii. Członek O S P Urzutów. Zapraszam Kamila Dubickiego, który ma dzisiaj dwadzieścia siedem lat, od trzech lat aktywnie startuje w zawodach Stihl TimberSports. W zeszłym roku zajął piąte miejsce w Mistrzostwach Polski, członek O S P Drołtowice z województwa dolnośląskiego. Tomasz Kowol z Radawia koło Olesna, województwo opolskie, trzydzieści siedem lat. Tomasz jest drwalem, właścicielem firmy leśnej, bierze udział w Mistrzostwach Polski Drwali, także był zresztą brązowym medalistą Mistrzostw Polski Drwali w dwa tysiące siedemnastym roku, członek O S P Radawie. Kolejny zawodnik to Artur Krupiński z Tarnowskich Gór, województwo śląskie. trzydziestopięciolatek, uczestnik drużynowych Mistrzostw Świata. W zeszłym roku podczas Mistrzostw Polski sklasyfikowany został na siódmym miejscu. Marcin Dubicki, czterdziestotrzylatek, członek O S P Syców. W zeszłym roku czwarte miejsce podczas Mistrzostw Polski Stihl TimberSports. Jacek Grünwald z Połczyna, województwo pomorskie. Właściciel gospodarstwa rolnego, członek Ochotniczej Straży Pożarnej Połczyno. Mistrz Polski Stihl TimberSports w dwa tysiące szesnastym roku. W zeszłym roku z powodu kontuzji nie mógł wystartować, ale odgrażał się, że w tym roku za ten poprzedni rok spróbuje się tutaj pokazać z jak najlepszej strony. Marcin Juskowski ze Szkaradowa, województwo wielkopolskie, czterdziestotrzylatek, wielokrotny uczestnik drużynowych mistrzostw świata. W roku dwa tysiące dwudziestym podczas Mistrzostw Polski pobił rekord świata w konkurencji Stocksaw, także możecie się Państwo spodziewać, że będzie tutaj znakomity wynik w Stocksaw. Uzyskał wtedy czas dziewięć sekund pięćdziesiąt jeden setnych. No, został pobity później przez Szweda ten wynik o trzy dziesiąte sekundy, ale przez jakiś czas mieliśmy tutaj rekordzistę świata w drużynie. Kolejny zawodnik to Krystian Kaczmarek z Ostroi w województwie wielkopolskim. Aktualny wicemistrz Polski, trzydzieści cztery lata, był też mistrzem Polski w dwa tysiące dwunastym roku, członek O S P Ostoje. Jedyny debiutant w tym gronie, Sebastian Staroszczyk, członek O S P Czeczowo, województwo pomorskie, trzydzieści trzy lata. Wielkie brawa.
I na koniec zapraszamy aktualnie najlepszego polskiego zawodnika Michała Dubickiego. Mistrz Polski dwa tysiące dwudziesty pierwszy przyjechał do nas z Konar koło Rawicza, członek O S P Kowary, Konary, lat czterdzieści jeden. Podczas rozegranych dwa miesiące temu zawodów World Trophy w Wiedniu zajął czwarte miejsce. I to wszystko.
Stand to your timber. Three, two, one, go!
Ale i poszli zawodnicy. Doping prosimy, proszę Państwa. Póki jeszcze jest siła u Państwa. Prosimy o doping.
Ja tylko powiem, na stanowisku numer jeden Sebastian Staroszczyk, debiutant. Jego najlepszy wynik to czterdzieści dwie sekundy sześćdziesiąt cztery sekundy. Robert Adamowicz ma najlepszy wynik dwadzieścia osiem sześćdziesiąt trzy. A rekord Polski należy do Michała Dubickiego i wynosi czternaście sekund dziewiętnaście sekund.
A, a.
Mogę nie mówić, jaki jest rekord świata, jeżeli pan dyrektor.
Okej. Finiszujemy i brawka dla zawodników. To już jest finisz. To już jest finisz, ale, ale idziecie trzydzieści osiem sekund, proszę Państwa. Robert, ale, ale. Sebastian, końcówka, Sebastian, idziesz na całość. Ile fabryka dała? Ile fabryka dała? czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt sekund. Ale Sebastian, ale, ale. O, ogromne brawa.
Stand to your timber. Three, two, one, go!
Ale i zawodnicy poszli, proszę Państwa. I prosimy o ogromne brawka dla nich. To ich zawsze bardzo dopinguje.
Możemy dodać, że rekordy życiowe tych zawodników to Tomasz Kowal dwadzieścia osiem sekund siedemdziesiąt dwie setne, Marcin Uskowski praktycznie ten sam wynik dwadzieścia osiem sekund dziewięćdziesiąt sekund.
Ale Marcin, ale. Idziesz, Marcin.
Okay, gentlemen, warm up your saw. Athlete ready.
Stand to your timber. Three, two, one, go!
Proszę Państwa, i tutaj w tej chwili została właśnie, to Państwu muszę wyjaśnić, tutaj została w tej chwili rzucona tak zwana żółta chusteczka. To oznacza, że jest jakiś błąd i może być w tej konkurencji dyskwalifikacja.
Ladies and gentlemen, we have a disqualification on stand one because he jumped the gun. And a good hit here.
Athlete ready.
Stand to your timber. Three, two, one, go!
Różnice naprawdę bardzo niewielkie, także tu jeszcze wszystko jest możliwe dopiero po tym, kiedy sędziowie sprawdzą w tym, w tym wozie technicznym z dokładnością do setnej sekundy. O, widzicie Państwo teraz.
Ladies and gentlemen, both cuts are good.
Czasy zostały skorygowane.
Athletes ready.
Stand to your timber. Three, two, one, go!
W tej konkurencji tutaj, jak słyszeliście Państwo, średnica drewna wynosi dwadzieścia siedem centymetrów. Rekord Polski to szesnaście sekund osiemdziesiąt setnych. Należy do Michała Dubickiego. A rekord świata jedenaście sekund trzy setne.
Stand to your timber. Three, two, one, go!
I zawodnicy poszli już w tej konkurencji, proszę Państwa. Tutaj mamy oczywiście braci Dubickich. Tak się złożyło, że pierwsza para to para rodzinna. Kamil Dubicki i Marcin Dubicki, ale proszę zobaczyć, Kamil młodszy, Marcin się ślizga w tych butach, coś chyba nie dobrał dobre obuwie, mimo... A, kontuzja, coś widzę, skurcz. Skurczu, tak, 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 tak. Marcin, palce do góry, palce do góry u nogi, palce, albo naciśnij palce. Skurcz, tak.
No tak niestety jest, proszę Państwa.
Zapraszamy, ewentualnie są tutaj ratownicy medyczni, którzy mogą sprawdzić, cóż się wydarzyło z mięśniem.
Ladies and gentlemen, both cuts are good.
Stand to your timber. Three, two, one, go!
Widzicie Państwo, jak istotne jest odpowiednie wbicie tej deski, bo Tomek w tej chwili na stanowisku tym drugim męczy się, tak deska mu opada i na pewno ma mniej sił, z mniejszą siłą może uderzać. Także bardzo ważne jest to, żeby teraz stojąc na tej wysokości, ta deska była stabilnie wbita, nie opadała, bo wtedy zawodnik nie może całej siły wykorzystać do rąbania. Wydaje się, że to cięcie było przez jednego i drugiego zawodnika. I Jacek w tym momencie zakończył rąbanie kłody znakomitym wynikiem. Proszę zobaczyć, minuta cztery. Także wysoko zawiesił poprzeczkę kolejnym zawodnikom, którzy będą startować. Między innymi Arkowi Drozdkowi, który w tej chwili jest liderem, Michałowi Dubickiemu,
Brawo, Jaci!
Marcinowi Dardze i Krystianowi Kaczmarkowi. Poczekamy teraz na decyzję sędziów.
Ladies and gentlemen, both cuts are good.